Dzisiaj ten pomnik po kilkunastu latach walki wyważa wrota. Wrota, które miały zablokować pamięć o Wołyniu.
Śniłam dziś o lesie, tym wołyńskim ukochanym. Śniłam dziś o lesie we krwi bliskich.
To dzisiejsze wydarzenie to nie tylko emocja patriotyczna, to jeszcze coś więcej. To jest jeszcze działanie w oparciu o miłość do ojczyzny. Ci ludzie, którzy odpowiadają za postawienie tego pomnika, za doprowadzenie do końca tej sprawy, należy im się szacunek i trzeba brać z nich wzór.
Nie było władz centralnych Rzeczypospolitej. Zdaje mi się, że nie było też i władz wojewódzkich. Stawili się, chwała Bogu, samorządowcy. Licznie i godnie stawili się posłowie Konfederacji.
Pamiętamy zbrodnie Niemiec hitlerowskich na narodzie polskim. Pamiętamy zbrodnie na narodzie polskim dokonane przez Rosjan i nie możemy zapomnieć o ludobójstwie, które dotknęło nasz naród z rąk Ukraińców.
My nie spoczniemy, my zwyciężymy i ta pamięć o Wołyniu musi wygrać.
Nasze władze głęboko zawodzą. Należy twardo, konkretnie kwestię ekshumacji stawiać. Informuję, deklaruję. Są ludzie w Polsce, są ludzie w polskim parlamencie, którzy tej sprawy nie odpuszczą nigdy.